Hej, szczęść Boże, witajcie. Tak jak obiecałem tydzień temu, druga odsłona związana z poznańskim wielbieniem. Mówiłem o wielbieniu, pierwszym wielbieniu na placu w Poznaniu, na Placu Wolności, z którym był związany no, taki niezwykły cud a propos pogody. Ale powiedziałem, że teraz opowiem o czymś odwrotnym, ale czy całkiem odwrotnym. To było na ostatnim wielbieniu w plenerze, w którym ja brałem udział. Tam też był ojciec Michał, który wtedy dyrygował chórem. Nasz przełożony przenosił nas właśnie do Warszawy i dlatego to było ostatnie nasze wielbienie, chociaż oczywiście dalej wielbienia w Poznaniu na placach się odbywały, ale już bez naszego udziału. Ale chcieliśmy, żeby to wielbienie było szczególne właśnie przez to, że to dla nas było ostatnie, a przez wiele lat byliśmy związani z poznańskim wielbieniem, więc przygotowaliśmy w parku Wilsona szczególne wielbienie. Miało przyjść mnóstwo ludzi, naszych przyjaciół związanych z nami przez lata. Piękna pogoda od samego rana, piękne słońce, no cudowne, cudowne. Warunki przepiękne, muzycy, wszyscy, którzy byli zaangażowani, przyszli. No pięknie, pięknie, pięknie. I to wielbienie miało być o godzinie szesnastej. Jeszcze o szesnastej trzydzieści była cudowna pogoda, jeszcze o piętnastej trzydzieści była cudowna pogoda, tu żadnej chmurki. I nagle pojawia się jedna chmurka, potem druga, potem trzecia. Nagle się robi czarne niebo, yy, zaczyna lać deszcz, grad, w ogóle zimno, fatalnie. Wszyscy pouciekali, trzeba było wyłączyć prąd. My z liderem tamtego wielbienia, Poltkiem Twardowskim, modlimy się modlitwą złorzeczenia. Panie, dlaczego nam to robisz? A, cali jacyś źli przeżywający to. A nagle słyszymy za sobą, w tej muszli, w parku, tam gdzie się to odbywało, rozmowę naszych muzyków, którzy kiedyś wcześniej mówili, o, nasze życie nie za bardzo nadaje się do kościoła. I oni rozmawiają między sobą. No to co robimy? A co umiemy robić? Uwielbiać. No to uwielbiajmy. I my tutaj modlimy się modlitwą złorzeczenia, a oni z tyłu za naszymi plecami uwielbiają Boga.
I można by powiedzieć, łatwo jest uwielbiać Pana Boga wtedy właśnie, kiedy był deszcz i nagle zrobiło się lato, zrobiła się piękna pogoda i mogło być uwielbienie. Ale czy umiem uwielbiać Pana Boga wtedy, kiedy była piękna pogoda i nawet nagle wszystko się po prostu popsuło? My wtedy jeszcze nie umieliśmy. Tak spełnia się słowo, pierwsi będą ostatnimi, a ostatni pierwszymi. Ale tam właśnie się nawróciliśmy, patrząc na naszych braci muzyków, którzy już mieli w sercu uwielbienie. To jest takie doświadczenie, które jest jeszcze ważniejsze w moim przekonaniu niż to, o którym opowiadałem tydzień temu. Bo kiedy uwielbiasz Pana Boga i musisz zawierzyć, jest to bardzo trudne, ale wtedy, kiedy doświadczasz czegoś wręcz odwrotnego, czyli że nie, że było źle, a teraz jest dobrze, tylko że było dobrze, a teraz jest źle. Czy umiem wtedy uwielbiać Pana Boga? Bo przecież nie chodzi o to, jakie są warunki zewnętrzne, tylko czy mam uwielbienie w swoim sercu. Jeżeli mieliście też takie doświadczenie wielbienia w trudach, w tym, że się sytuacja zmieniła na gorsze, a jednak Pan dał wam łaskę uwielbienia. Napiszcie proszę pod tym filmem. To jest bardzo ważne, żebyśmy się dzielili takimi doświadczeniami. Właśnie dzięki temu Bóg jest jeszcze bardziej uwielbiony przez nas. Niech wielbienie gości w sercu każdego, każdej z was. Bardzo was pozdrawiam. Wielbijmy Pana bez względu na zewnętrzne warunki. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!